Turn down for what? Turn down for what?
Witam, z tej strony DarkuS. W dzisiejszym poradniku pokażę wam, jak zdobywać punkty, bo pewnie nieraz zastanawialiście się, jak ludzie to zdobywają, tak, że słyszeliście może o jakichś stronkach. Tak, jest stronka, ta, tą stronką jest admefast kropka com. Link podam w opisie. Co robimy? Przechodzimy do tej stronki, rejestrujemy się na niej i logujemy. Na start otrzymałem pięćdziesiąt punktów. Co to są punkty? No, można powiedzieć, że to są lajki. W skrócie wam tyle powiem. Zacznijmy. Jak zdobywać punkty, tak, żeby było ich więcej, bo trzeba punkty, żeby mieć lajki. Na przykład jest Ask, tak? Wchodzimy na Aska, na nim ja zwykle zdobywałem punkty, bo ogółem te-, tego nie używam. Więc tak, na przykład mam jakiś You will get four points for liking, czyli dostaniemy cztery punkty, jeżeli polajkujemy to coś, tak? Tą odpowiedź raczej, bo to jest odpowiedź na pewno. Jak widzicie, jest odpowiedź, lajkujemy, tutaj wyskakuje nam w nowym oknie takie coś. Lajkujemy, wyłączamy, nie obchodzi nas to i otrzymujemy cztery punkty. Tutaj otrzymamy sześć punktów, żeby nie było, patrzcie. Włączamy to, chwilę czekamy, lajkujemy, wyłączamy. Dostaliśmy sześć, widzicie. Dobra, jak jeszcze jest dzienny bonus. Jeżeli pięćdziesiąt razy właśnie tak będziemy sobie klikać, otrzymamy dwieście punktów. Tutaj pisze, że pięćdziesiąt kliknięć, a tu ile kliknęliśmy już, tak? Czyli ja już kliknąłem z osiem razy gdzieś tam. I jakbym kliknął jeszcze czterdzieści dwa razy, to mógłbym zgarnąć bonus dwie-, dwieście punktów, czyli za darmo dostajemy dwieście punktów. Czyli, a teraz przejdźmy już do tego, jak być lajkowanym. Na przykład przechodzimy do zakładki Add Page. Tutaj jest Facebook Likes, czyli co chcemy. Wybieramy sobie, tu jest pełno tego. Subskrypcje, nie wiem, i takie tam. Tutaj jest title. Tutaj wpisujemy tylko like, czy tam, obojętnie, tyle co tutaj piszemy, tak. Tutaj na przykład dajemy page U R L, czyli chyba każdy zrozumiał, że dajemy na przykład swoją stronę do fanpage'a, tak. Wklejamy ją tutaj. Obojętnie, nie wiem, jaki tam założycie sobie fanpage czy cokolwiek. Tutaj odbierzemy, bierzemy on i on. Co to jest? Czyli tutaj ile total clicks, czyli ile chcemy kliknięć zdobyć, tak? Czyli lajków, tak jakby powiedzieć, na fanpage'u. To jest dzienny limit chyba kliknięć, czyli sto, tak? A ja zawsze biorę tysiąc. I to jest ważne. C P C, czyli punkty, które zdobyliśmy, dajemy za lajkowanie. Czyli teraz jakby ktoś polajkował naszego fanpage'a, zdobyłby pięć naszych punktów, czyli nam by znikło pięć punktów, ale dostalibyśmy jednego lajka, tak? Czyli za jednego lajka dajemy pięć punktów. Nie wiem, jak to tam stoi, bo wi-, wiadomo, czym więcej punktów dasz, tym szybciej będą ci lajkować, tak? Tak. No i jak zapisze, zapisujemy, wchodzimy w My Sites i wyskakuje nam na przykład taki komunikat, a tutaj ma takie coś zablokowane.
I tutaj jest tak, nazwa, typę, czyli co to jest, do czego to jest. Te właśnie tysiąc, co wybraliśmy, to jest kliknięć, czyli tu są już osoby, które to klikły. I tutaj są punkty. Tu możemy zatrzymać, zmienić opcję, przestawić, ile dajemy punktów i w ogóle i tak dalej i tak dalej. No, mam nadzieję, że poradnik Wam się spodobał. Ogółem nie radzę używać tej strony, bo nie ma satysfakcji zdobycia lajków, chyba że chcesz się pochwalić kolegom, mówisz, o, napiję na jutro ci na Facebooku, nie wiem, tam pięćset lajków, on mówi, ty nie wierzę, dawaj zakładamy się o piątaka, nie? No dobra, no to się założyliście o piątaka, no i chuj, tak. I macie piątaka w kieszeni, bo można tylko tak się pobawić, bo tak to zero satysfakcji, jeżeli nabijacie suby czy jakieś lajki pod filmikami, bo znam osobę, która była właśnie, używała tej strony, lajkowała sobie na YouTubie, miała tam chyba dwa ka nabitych łapek w górę, taka miała trzy komentarze, więc no to było widać. Mam nadzieję, że poradnik Wam się spodobał. W górę łapkę i suba, to nic nie kosztuje. Do zobaczenia.